Czyli ona jest zablokowana tak, jakbyś po prostu jakąś tam, no nie wiem, zapłacił jakąś płatność, jeszcze nie zostało zaksięgowane.
Ja powiem tak z doświadczenia, kolega mi mówił, że tak wygląda, jak komornik zablokuje.
Aha, okej.
To też masz, te pieniądze masz, ale nie masz.
Że masz pieniądze, tak, tak.
Łapa posadzona.
Albo czasami ci na minus schodzi ta kwota.
Tak, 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 tak. I co dopłacisz, to i tak ci zabierze. A tutaj masz tak, a akurat y, pan M G P, czy tam mówmy o nim Bartłomiej G, Linek, czy Glinkowski, to już mówię normalnie, nie można.
No nie trzeba G mówić, skoro jest, nie jest skazany.
Bartek mówi, Bartek, on akurat siedział pół roku, więc generalnie jak mu zablokowali, to on wychodząc miał odblokowane, no praktycznie już wtedy miał odblokowane. I on o tym powiedział. On tak nie powiedział, że wczoraj czy dzisiaj. Powiedział, konta to mam blokowane.
Konta miałem zablokowane, ale już mam odblokowane.
I ludzie już, kurwa, że pieniądze. Konta odblokowali, może ich używać, bo wiesz, konta firmowe i tak dalej. No firma też nie może działać, więc konta masz odblokowane, ale pieniądze masz zablokowane. I to mogą trzymać do wyroku. Więc podejrzewam, że wszyscy teraz, którzy sobie po tym, co powiedział i zostało źle zinterpretowane, do pół roku maksymalnie prokuratura w Polsce może ci blokować konta. Powyżej musi ci odblokować i na tych kontach może działać i przelewy, które przychodzą po, ona już ich nie blokuje. One już nie są związane z tą działalnością, jakby wiesz co, ty konta używasz, tylko kwota jest zablokowana ta i ta. Także prostujemy, bo poszedł zły przekaz, bo też nie słuchacie do końca, bo Bartek powiedział, od, ma konta mam odblokowane, ale środków nie. I to pewnie będzie do sprawy.